Witam was w mojej małej kuchni. Serwus i dzień dobry. Warzam. Dzisiaj warzę nudle ze tuńczykiem. Z sosu pomidorowo i z tuńczykiem. Kan składników ta nie trzeba i się bardzo łatwo to robi, nawet szybko. Już pokazuję, co bym potrzebować. Tutaj we patelni mam dała trzy łyski oleju z oliwek, srogich łezek. Do tego dam dwa małe ząbki czosnku pokrojone w kostecka, jedna srogo cebula też pokrojona w kostka. Jak kroja cebula, bo nie pokoza, bo Jola się śmieje zawsze. To się tak fajnie podsmażyć na ogniu, żeby się tak zeszkliło. Potem dam do tego trzy stołowe łyski koncentratu pomidorowego. Te składniki jest wszystkie napisane na dole w opisie. No, trzy łyski koncentratu pomidorowego. Tak to troszkę podsmażyć. Tak gdzieś minutka dobrze wymieszać wszystko. Teraz damy całą puszkę pomidorów posiekanych do tego. To jest tak gdzieś czterysta mililitrów. To fajnie podsmaży. No teraz to już się będzie gotować. Fajnie to gdzieś dwie minutki podgotujemy. Potem się do tej puszki wlała wody. trzysta mililitrów ma być, tak się wypłukała i dała to do tych tomatów. To jest tak minutka, dwie podgotować. Potem damy puszka tuńczyka do tego. No lepiej w sosie własnym. E, jak będziecie mieć w oleju, to też nic nie szkodzi. Ja tu miała w oleju. Bo myślała, że mówię w sosie własnym, a jak z utwara, to się okazało, że tam jest olej w środku, a nie cytach. I przyprawić ym, pieprzem, solą, papryką słodką, gorz, y, słodką, ostrą, oregano, łyżeczka, y, tak gdzieś pół łyżeczki cukru do tego, wegeta i sól, no. Przykryć to dekly i tak ustawić gdzieś dziesięć minut, do, żeby się tak na małym ogniu gotowało. Tu mi się już to ugotowało fajnie. E, nudle jak się waży, to chyba każdy wie. Ja mu normalnie uważone, nie al dente. Al dente to są półsurowe, ja takich nie lubię. Tak, spaghetti, teraz się tej zołze fajnie dum. <clears throat> Przydekoruję się listki bazylium, żeby ładnie wyglądało. I moje danie gotowe i już możemy jeść. Jak z reklamy.
Ja.
Roz. Mm. Pyszne. Dobra, ja już idę do stołu siadnąć. Potem przyjdę. Dobra, ja już zjadłam. Dobra, jak się podobało, lajkujcie, zasubskrybujcie, polubcie na Facebooku Kasia Mojej Kuchni. I do następnego razu. Cześć! Zajebiste te nudle.